Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Temat oleju ukraińskiego. Weekend był bardzo mocny pod względem wyświetleń, pod względem subskrypcji. W ogóle bardzo Wam za to dziękuję, za ten odbiór. Nie spodziewałem się tego. Szukam mniej więcej tematów, które grzeją i ciekawią ludzi. No i myślę, że trochę się wstrzeliłem i bardzo mnie to cieszy w sumie, bo będzie mi miło Wam wytłumaczyć mi bliżej, jak to wygląda z perspektywy kierowcy, z perspektywy pierwszej ręki. A mianowicie o co mi chodzi? Zagotował Was temat tego oleju, że jest przeładowywany z Ukrainy do Polski, potem z Polski do Niemiec, z Niemiec potem jeszcze inny olej wraca z powrotem do Polski. Wytłumaczę Wam w tym filmie, jak to działa mniej więcej, temat zmiany etykiet tego samego towaru w inne miejsce, powiedzmy te roszady, powiedzmy podatkowe, no tak mi się wydaje, że o to bardzo bardziej chodzi. Wytłumaczę Wam też również jakość tych produktów, bo jest dalej takie przekonanie, bynajmniej w Polsce, że niemieckie produkty są lepsze od polskich. Na przykład, nie wiem, niemiecka czekolada jest lepsza od polskiej, czy powiedzmy niemiecka chemia jest lepsza od polskiej. Wytłumaczę go Wam to w tym filmie, jak bardzo dużo ludzi się myli. Skupimy się głównie na spożywce, tak? No bo tym jeżdżę od dziesięciu lat. Jeździłem w Polsce w mleczarni prawie pięć lat. Jeżdżę tutaj na zagranicy już też parę, nie wiem, z sześć lat ład dobrych. I teraz jeżdżę głównie od pięciu lat cysterną spożywczą, jeżdżę głównie z czekoladą, z sokami, z olejami, więc skupimy się na tym, no bo z tym mam najwięcej styczności teraz, ale dodamy sobie też przemysłówki trochę, dodamy sobie też jakieś tam powiedzmy stali, jakieś, bo na tym też mam wiedzę od innych kierowców i też miałem epizod na plandece, więc też co nieco Wam powiem, żeby Wam to rozwiało wątpliwości, ciekawość, ponieważ bardzo, bardzo ten temat striggerował ludzi na, na shortach, zwłaszcza przez ten weekend, bo wyświetlenia na filmie powiedzmy z trzech tysięcy sięgały do pięćdziesięciu, nawet chyba siedemdziesięciu tysięcy na jednym filmie, w tym shortcie. Także ja jem szybkie śniadanie i widzimy się już na drodze. No hej, już jestem, jesteśmy na drodze. Także możemy teraz wrócić śmiało do tematu. Także na starcie bierzemy sobie pod lupę ten olej z Ukrainy, który tak bardzo striggerował ludzi i tak bardzo wywołał zamieszanie w komentarzach, bo mam wrażenie, że jednak dużo ludzi, czytałem te komentarze, naprawdę chciałem, starałem się przeczytać je wszystkie i na TikToku, i na YouTubie, bo było ich naprawdę mnóstwo, zwłaszcza na TikToku. TikTok się strasznie odpalił i, e, i czytałem te komentarze i mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi dalej nie wie, w czym jest problem i o co w tym wszystkim chodzi, bo, e, bo było dużo komentarzy, co trafili ludzie w samo sedno problemu, ale były komentarze takie, że naprawdę widać, że brakuje tutaj trochę wiedzy, jak to działa. No i teraz wytłumaczę Wam mniej więcej, to będzie takie w miarę proste, bo ja też nie mam wiedzy ma takiej matematycznej, podatkowej, jak to dokładnie działa, ale mogę Wam to powiedzieć, jak to wygląda z punktu transportowego. A z punktu transportowego wygląda to następująco. Olej przyjeżdża z Ukrainy do Polski.
I potem jedzie do Niemiec. I zrozumcie, że tu nie jest problem tego, że ten olej z Ukrainy je-, przyjeżdża do, no, do Polski, a potem jedzie do Niemiec. Bo to, że ten produkty spożywcze wjeżdżają z Ukrainy, to one wjeżdżały zawsze i nie ma na to wpływu, dlatego że Ukraina jest jednym z największych e, eksporterów e, rolniczo-metalurgicznym, tak? Więc produkty rolne to jest, a Ukraina to jest absolutnie topka. Tak samo jak stal, metale różne, żelazo, to jest, jest jednym, tak jak powiedziałem, z największych eksporterów w Europie. I to bardzo dobrze, że oni dostarczają ten towar, tylko za pośrednictwem tego, co się stało w Ukrainie, czyli po prostu za, przez to, że jest wojna teraz tam, yy, zrobiły się trochę cuda. I problem nie leży w samym eksporcie tego towaru, czy tam kto go pomiędzy bierze za pośredników, tylko problem jest w tym, Ukraina ma zniesione restrykcje jakiekolwiek, ma zniesione podatki, e, nie, ten towar nie podlega kontroli że jakiejkolwiek. Nie dość, że mają, tak jak mówię, cło, nie ma cła, nie ma podatków, nie ma tych E T S-ów, tego wszystkiego, który, który normalny towar przyjeżdżający z innego kraju jest podlegany tym wszystkim restrykcjom, tak? To jest w tym wszystkim problemem. Na przykład ładujemy, ładujesz towar na jakiejś firmie zajmującą się właśnie produkcją jakiejś spożywki, już nie mówię o oleju, ale jakiejkolwiek spożywki. I ten towar przechodzi jakieś próby weterynaryjne, mikrobiologię, yy, no jest po-, testowany pod każdym kątem, tak? Jest cysterna sprawdzana, czy może przewieźć ten towar, czy przypadkiem jest dobrze, nie jest, nie jest jakoś źle umyta. I wszystko naprawdę jest sprawdzane. Tutaj to wygląda trochę inaczej, bo ten olej wjeżdża, powiedzmy, i to ma po prostu każdy ma w nosie, jak zapraszam, co się z nim dzieje, gdzie on dalej jedzie i tak dalej. I fakt, że zaznaczmy sobie, bo ja to zaznaczałem w filmach, ale dalej dużo ludzi twierdziło, że to jest olej dla ludzi. Nie, to jest olej spożywczy, ale przemysłowy, czyli tak jak na-, napisałem, e, nawet zaznaczyłem tam chyba w którymś wypowie-, w którejś wypowiedzi, że to jest olej do produkcji pasz zwie-, dla zwierząt, ale to jest dalej olej spożywczy, tak? To nie jest do produ-, bo jak ludzie na przykład pisali, że do produkcji biopaliw, nie. Tam nie, też ładuje się takie oleje, bo też ładowałem osobiście kiedyś olej do rafinerii w-, do, we Włoszech, właśnie do produkcji biopaliw. Okej, ale akurat ten, co wiozłem, był stricte do produkcji paszy dla zwierząt. Więc to był olej spożywczy stricte, może nie przez ludzi, ale dalej da spożywczy, tak? A ten, co już ładowałem później rzepakowy, to już był tylko stricte spożywczy dla ludzi, na tej samej firmie, co, produku-, co jest produkowana pasza dla zwierząt, także tu, tu chodzi o ten absurd, rozumiecie? Więc to nie chodzi o sam przewóz oleju, że z Ukrainy przywiozła olej i tak dalej. Chodzi o te restrykcje, chodzi o ten podatek, chodzi o ten brak tej kontroli laboratoryjnej, weterynaryjnej, mikrobiologicznej. O to w tym wszystkim chodzi. A jeżeli chodzi o transport i ludzie tam też się oburzyli, że Towar jedzie do Niemiec i potem wraca z Polski do Niemiec i wraca do Polski. No tak, bo musicie zrozumieć sobie, że w transporcie e, nie ma znaczenia, z kim robisz interesy. Problem ma znaczenie tylko pieniądze i takie to, jakie umowy sobie wynegocjujesz. Czyli przeważnie na początku roku i w połowie roku są zawsze negocjowane umowy między firmami. Czyli przykład Niemcy kupują olej od Ukraińców. Zaznaczmy sobie, że to też nie jest tak, że Niemcy kupują olej od Ukraińców, bo Ukraińcy przeważnie to nie jest Ukra- jest powiedzmy ten olej z, z Ukrainy przywożony, okej, ale on nie jest typ stricte ukraiń, ukraiński, tylko jest to holdingów zachodnich, tak, czyli belgijskich, holenderskich, francuskich, niemieckich, więc no jest pod flagą Ukrainy, no bo jest na terytorium Ukrainy, ale to jest dalej własność holdingów y, zachodnich, więc oni zawsze będą grali pierwsze skrzypce w tych przetargach. Więc jak to działa, powiedzmy? Jest wystawiony przetarg na olej, powiedzmy, jest producent oleju, ileś tam liczbami, nie, nie będę operował liczbami, bo nie wiem, jakie są dokładnie liczby i też nie chcę bardzo strzelać, no ale powiedzmy jakąś ilość oleju produkuje miesięcznie. No i powiedzmy Niemcy dają propozycję, że potrzebujemy, powiedzmy, ile jesteście w stanie nam dostarczyć miesięcznie tego oleju. No i oni mówią na przykład trzydzieści beczek, trzydzieści cystern, tak? No i Niemcy mówią, jaka cena za, cyst- za jedną cysternę. No i oni na przykład mówią, że dziewięć tysięcy euro. No i Niemcy to się, się na to zgadzają, tak? No i Ukraina musi dostarczyć w miesiąc trzydzieści cystern Niemcom, tak? Nieważne jak to zrobi, kiedy to zrobi, ma na to po prostu w przeciągu trzydziestu dni musi dostarczyć trzydzieści beczek oleju. Powiedzmy tam na przestrzeni tygodniowo nie więcej niż ileś, a nie mniej niż ileś. Oni starają się to zrobić, ale powiedzmy nie wyrabiają się transportowo, więc wystawiają po prostu sam kurs na sprzedaż, tak? Sam transport, usługę na sprzedaż, dlatego że nie wyrabiają się, a powiedzmy pokonanie trasy z Kijowa do Frankfurtu, załóżmy sobie, no to jest ileś kilometrów, a dostarciem na Śląsk, powiedzmy do Polski, no to jest powiedzmy dzień drogi, tak? E, więc, więc oni wolą wtedy dostarczyć to tylko do Polski, na przykład jakaś polska firma przewozowa z giełdy sobie kupuje, jest ładunek wystawiony, na przykład dostarczenie oleju ze Śląska do Frankfurtu na przykład. No i bierze sobie to firma przewozowa e, i powiedzmy przewozi ten towar jako pośrednik, powiedzmy, nie jako pierwsza ręka, tylko jako pośrednik. No i zarabia, wiadomo, na transporcie i na niczym więcej, tak? Więc ona po prostu jest tylko pośrednikiem do przewozu, tego, usługa do przewozu towaru, a nie jako firma, która dostarcza, że tak powiem, z firmy produkującej. No i takim to sposobem ta firma dostarcza tych trzydzieści beczek albo jakieś inne pośrednie, bo Niemcy mają to w nosie, kto im to dostarczy. Mają podpisaną umowę na to, że ma tyle beczek dojechać do Niemiec, a kto im to dostarczy, to nie ma kompletnie znaczenia. No i powiedzmy teraz Niemcy te, mają umowę na trzydzieści beczek. No i teraz Francuzi na przykład do, Nie wiem, piszą mailowo do, Niemc-, do Niemców, że potrzebują też dwadzieścia beczek takiego oleju miesięcznie. Czy są w stanie im dostarczyć i za ile? No i Niemcy mówią jasne, nie ma problemu. Automatycznie sobie z Ukrainy ściągają na przykład w następnym miesiącu sześćdziesiąt beczek, nie trzydzieści, bo na przykład mają kupca we, we Francji. I Francuzi na przykład mówią, że dziewięć i pół, czy by kwota była ok. No i Niemcy mówią super, dziewięć i pół za beczkę wam sprzedamy, dwadzieścia czy tam trzydzieści beczek miesięcznie. I takim to sposobem dwadzieścia czy trzydzieści beczek leci do Francji po kwocie dziewięć tysięcy siedemset, tak? Czyli każdy jest zadowolony. No i teraz powiedzmy na rynku Polacy szukają, szukają oleju. Gdzie mogą kupić, jakie firmy, gdzie najtaniej. No i odzywają się do Niemców. No i Niemcy mówią, mmm, nie znamy was, dziesięć tysięcy. Niech będzie dziesięć tysięcy. Ale Polacy mówią, kurde, no trochę drogo, trochę ten poszukamy jeszcze, może znajdzie się taniej. No i przez kogoś tam dowiadują się, że Francuzi mają e, tani olej. No i piszą do Francuzów. Francuzi mówią, że słuchajcie, za dziewięć tysięcy siedemset możemy wam sprzedać. Powiedzmy, jeżeli weźmiecie trzydzieści beczek miesięcznie. No i oni mówią, no okej, pasuje, super, tak? Niemcy są za dychę, no to tutaj za dziewięć tysięcy siedemset każdy jest zarobiony. No i tak, takim sznurkiem analogicznym robi się to, że Niemcy kupili to za dziewięć, e, sprzedali Francuzom za dziewięć i pół, sprzedali Polakom Francuzi za dziewięć tysięcy siedemset, każdy na tym poszczególnie zarobił, bo kupował to w hurcie. Jakby kupował to detalicznie, powiedzmy, od Niemców, no to by musiał kupić za dziesięć tysięcy, więc by im się nie opłacało. A przez to, że to przeszło przez parę rąk i każdy na tym trochę zarobił, bo wziął to w większej ilości, więc cena po prostu była mniejsza i każdy był zadowolony. I tak to działa z różnymi produktami, mówię. Dlatego na tym, na podstawie tego oleju, to, że ten towar był dostarczony z Ukrainy do Niemiec, to tak jak mówię, nie ma znaczenia, to było brane przez holdingi pewnie jakieś tam zagraniczne, więc Niemcy mieli po prostu pierwsze skrzypce w tej, w tej transakcji, bo mieli pierwsze dojście. A, ale z, mówię, no z tymi olejami jest tak, bo to wszystko zależy od kontrahenta i od firmy, która na rynku akurat wystawi transport. Nie sam ładunek, tylko transport. Bo często się zdarzają takie absurdy właśnie, że jedziecie do Niemiec z towarem, a ten towar już zanim wy dostarczycie do Niemiec, już jest sprzedany na przykład do Francji, tak? I wyjeżdżacie na firmę i na przykład jest olej, rozładowujecie olej i przyjeżdża, jedziecie się umyć i powiedzmy wracacie i ładujecie ten sam olej na przykład do Francji, na przykład, nie? Czy tam powiedzmy analogicznie jedziecie do Francji, rozładowujecie olej z Niemiec, myjecie się i ładujecie ten sam olej do Polski. Mówię, no tutaj w transporcie cysternowym trochę inaczej to wygląda, bo po każdym produkcie musi być umyty, umyta cysterna, musi mieć nowy certyfikat, który jest ważny, tam zależy na jaki produkt, dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwa, no wszystko zależy od produktu.
Więc wygląda to trochę inaczej. Ale w transporcie takim plandekowym jest tak, że na przykład, no nie wiem, jedzie stal z Ukrainy do Niemiec i ona już jest dalej sprzedana na przykład do Szwecji, czy tam trzeba do Polski. I oni czasami przyjeżdżają na firmę, przyjeżdża, już jest kurs wzięty dalej, na przykład tak się trafi, że ten kierowca dostarczył ten, tą stal do Niemiec i już wie, że będzie jechał dalej do Szwecji, ale nie wie z czym, nie wie co. No i okazuje się na firmie, że idą się tam dowiedzieć na magazynie i magazynier mówi, słuchaj, nie będziesz się w ogóle rozładowywał. Mówię, jak się nie będę rozładowywał? No nie będziesz się, bo ten towar jedzie dalej, zmienimy ci tutaj etykiety, pozmieniają etykiety i ten towar na przykład niezdjęty jedzie dalej, bo od razu już jest z góry sprzedany, bo ktoś to kupuje w nadmiarze i powiedzmy ma możliwość tym handlować, bo ma zapas na tyle, że mu starczy. To, co czasami mu bra- ma, mają braki, no to sobie zostawiają, ale jak robią, mają nadmiar, no to sprzedają sobie dalej w miarę możliwości. I tak jest ze wszystkim, z każdym towarem. Ostatnio było bardzo głośno w Polsce, nie wiem czy kojarzycie, jak Agrounia nagłaśniała tę sytuację z Lidla, z Biedronki, że towary były źle ometkowane i tak dalej. No bo tak było. Mieliśmy na przykład sierpień, czy tam powiedzmy wrzesień, a w Lidlu miałeś polskie truskawki. No jakie polskie truskawki, jak truskawki powiedzmy yy, rosną tam powiedzmy, nie wiem, maj, koniec czerwca, początek lipca, to jest chyba sezon truskawkowy. Nie jestem pewien, poprawcie mnie, bo może się mylę, ale no z tego co kojarzę, to jest taki sezon truskawkowy. Więc gdzie w sierpniu truskawki? Co, leżały miesiąc i czekały, żeby do, w Lidlu być? No nie, no przyjechały z innych krajów, z, ze szklarni jakieś tam powiedzmy sztucznie, powiedzmy sztuczne sadzone i przyjechały ometkowane powiedzmy jako polskie, a przyjechały z jakichś innych krajów. Tak samo było z warzywami, tak samo były ziemniakami, że ziemniaki przyjeżdżały z jakiegoś tam Peru czy skądś, nie wiadomo skąd i były metkowane jako polskie, tak? No to takie rzeczy się działy, no niestety, no pewnych, pe, pewnych rzeczy nie mogli ometkować, no bo wiadomo, że nie, nie mamy polskich arbuzów czy polskich pomarańczy, no bo to już by był absurd, ale powiedzmy ziemniaki ściągnęli w hurcie z jakiegoś tam powiedzmy biednego kraju, który w de, w, cena wyszła bardzo dobra, korzystna i Polakom musieliby zapłacić dwa razy więcej za mniejszą ilość, więc ściągnęli z Peru, ometkowali to jako polskie. No i takie rzeczy się zdarzają, ale zdarzają się też na, w całym, w całym kraju, w całym, w całej Unii, że tak powiem, nie tylko w Polsce. Takich absurdów po prostu nie brakuje. Więc y, jeszcze raz powtarzam, wracając do tego oleju już, że tu nie chodziło wcale o to, że ten towar był z Ukrainy, czy pojechał dalej, czy wrócił z powrotem do Polski, no bo takie rzeczy się zdarzają. Tu jest kwestia nie całego towaru, tylko transportu, powiedzmy, sprzedanego. I tak jest, że czasami jeden, jedna osoba robi kurs pomiędzy dwoma innymi firmami z tym samym towarem. Ale tu chodzi o to, że ten towar wjeżdża nieopodatkowany, nieoclony, nie, o, nie odprowadzone są te różne składki kontrolne, które są, które w Unii muszą kraje odpro-, odprowadzać, tak? I wiadomo, że pierwszy kraj, który to kupuje, ma na tym ogromny zarobek, bo każdy następny już mniejszy, bo już musi odprowadzić, powiedzmy, kraj kupujący od Niemców do Francji, czy z Francji do Polski, już musi to odprowadzić, tak? Te wszystkie podatki emisyjne, transportowe, te cła, to wszystko już musi zapłacić, ale pierwszy kraj, który bierze z Ukrainy, nie, bo przez to, że jakiejś sytuacji na Ukrainie, Ukraina jest całkowicie zwolniona z tego, tak? A co za tym idzie? No zarabiają na tym, jeszcze raz powiedziałem, holdingi zagraniczne, tak? Bo to, to że to jedzie z Ukrainy, to to nie jest ukraińskie, nie? Bo tam w tym momencie, na tą chwilę Ukraina bardzo mało jest firm typu stricte ukraińskich, tam może z dziesięć procent będzie firm ukraińskich jako takich, a większość to są po prostu zagraniczne holdingi. Także myślę, że wytłumaczyłem wam to wystarczająco, że zrozumieliście teraz, na czym polega tutaj problem. No bo mówię, komentarze nie do końca uświadomiły mi, że, że ludzie rozumieją, jaki tu jest problem, ale tak to po prostu wygląda. Porozmawiajmy sobie jeszcze o pewnej sprawie, która łączy się w sumie z jednym, jedno z drugim, a mianowicie sprawę jakości produktów, bo też mam wrażenie, że ludzie trochę zatrzymali się w latach dziewięćdziesiątych i to mnie trochę niepokoi, że tutaj takie logiczne myślenie trochę zanika. Dlaczego? Czemu twierdzenie dalej występuje, że niemiecki produkt jest lepszy od polskiego produktu? To jest stricte na przykład, no nie wiem, czekolada niemiecka, to takie najbardziej powszechne mówię, niemiecka czekolada jest lepsza od polskiej czekolady, albo niemiecka chemia, czyli proszek powiedzmy jest lepszy od polskiego proszku. Nie ma czegoś takiego, ludzie, nie ma czegoś takiego. Oczywiście rozłóżmy to na dwie kategorie, bo jeżeli mówimy o produktach regionalnych, co znaczy produkt regionalny, czyli produkt, który jest dostarczony tylko na rynek danego kraju, czyli na przykład, nie wiem, w Polsce jest produkowany serek wiejski, powiedzmy tak, bo to, to, to mi przyszło do głowy teraz. I serka wiejskiego nie ma w całej Europie, to jest tylko produkt w Polsce taki, to jest taki flagowy produkt polski. Widziałem w wielu krajach, że jest próba tak jakby mm, podrobienia tego, albo jakoś tam zrobienia na, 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 na wzór polskiego, ale to jest jakiś bardziej taki twarożek, coś podobnego, ale to nie jest stricte taki serek wiejski jak u nas z dobrych, dobrych mleczarni, tak? Po prostu tego nie ma. No i kraje mają takie flagowe swoje produkty regionalne, tak jakby, tak? Jakieś powiedzmy hiszpańskie chorizo, czy jakieś tam powiedzmy niemieckie te parówkowe, czy, czy francuskie jakieś sery, powiedzmy jakieś idą takie regionalne. Wiadomo, że są dostępne tylko w tych krajach, z których te produkty pochodzą, tak? I one nie są, przeważnie małe firmy nie rozwijają tych produktów na rynki zagraniczne, tak? Ale produkty typu właśnie dyskontowe, ogólnodostępne właśnie jak, czy nie wiem, czekolada Milka, czy Coca-Cola, czy, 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 czy te proszki takie słynne, właśnie te Persile na przykład, no to, to nie jest tak, że Persil ma nagle swój, nie wiem, swoją linię produkcyjną na Niemcy i inną produkcyjną na Holandię, czy na Belgię, czy na inne, inne kraje, bo, bo nie ma, no, To, to jest ten sam proszek, to jest ta sama linia produkcyjna, yy, różni się tylko, wiadomo, opakowaniem, tak? Karton i opakowanie w języku danego kraju, tak? Więc ten proszek wiadomo, że musi być po niemiecku, a w Polsce musi być po polsku. No wiadomo, żeby konsument miał jasne sygnały, jas-, jasno mógł sobie przeczytać, co, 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 co jest napisane na opakowaniu. Więc to jest zrozumiałe, ale to nie jest tak, że Persil nagle ma inną linię produkcyjną, e, dla Niemiec, a inną dla Polski, nie? Tak samo jak jest z czekoladą, a stricte czekoladę akurat wożę, więc mam, mam, mam informację tego z pierwszej ręki, więc tą samą czekoladę czasami z Polski wywozimy do Anglii, a z Anglii przywozimy do Polski. Albo na przykład, nie wiem, z Anglii jedziemy do Niemiec, a z Niemiec jedziemy do Francji, powiedzmy, tak? To jest tylko kwestia po prostu tego, jakie jest zapotrzebowanie. Na przykład, nie wiem, w, w Mondelezie we Francji robią akurat białą czekoladę, e, danego tygodnia, albo powiedzmy czarną, czeko-, czy czarną, czy ciemną czekoladę. No a na przykład w Polsce robią powiedzmy, nie wiem, karmelową, albo jakąś tam jeszcze inną, albo polewę robią, e, akurat do lodów, więc, więc po prostu wy-, firmy wymieniają się półproduktami, tak? Jedni dostarczają sobie czekoladę, drudzy sobie dostarczają masło kakaowe, trzeci miazgę, a trzeci inni olej, tak? Więc, więc palmowy na przykład, tak? Więc to nie działa tak, że ta firma nagle ma lepszy produkt, yy, bo jest, nie wiem, bo jest z Niemiec, tak? Nie, to jest to samo. Tak samo z proszkiem jest to samo, tak samo z innymi produktami. Mówię, powtarzam, jeżeli to jest produkt region-, regionalny, tru-, produkowany tylko na mały rynek odbiorców, powiedzmy danego kraju, albo nawet danego województwa, czy danego te miasta, e, czy landu, tak jak w Niemczech to wygląda, okej, jestem w stanie uwierzyć, że na przykład ten produkt będzie lepszy od jakiegoś kraju, produktu innego z innego kraju, też regionalnego, ale nie produkty, które są ogólnodostępne w każdym dyskoncie, tak? Jedynie, co się mogę zgodzić, to na przykład Coca-Cola, jak jest, y, w różnych krajach, od sposobu przechowywania. Bo często widzieliście na pewno to, że przejeżdżacie koło Biedronki, przyjechała dostawa o piątej rano Coca-Coli i na przykład jest dziesiąta, wy wracacie z przedszkola powiedzmy i widzicie, że ta Coca-Cola stoi dalej na słońcu w upale trzydzieści stopni, nie? No i wiadomo, że więc jak ona tyle godzin tam przestoi na tym, na tym upale, zanim oni ją zmagazynują, zeschowają, no to rzeczywiście ona może napuchnąć i te walory smakowe może mieć jakieś tam st-, jakoś tam stracić. Nie znam się, ja tylko tutaj spekuluję, oczywiście to jest moje zdanie tylko, ale jestem w stanie to uwierzyć, ale sama proces produkcji, z Coca-Colą zresztą też jeździłem, e, więc sam proces produkcji nie jest inny dla Polski, ani nie jest inny dla Anglii, ani nie jest inny dla Niemiec. To jest ten sam pro-, ta, ta sama linia produkcyjna. No przecież idąc tym tropem, pomyślcie sobie, e, linie Coca-Coli jakby wyglądały. Co na każdy kraj będzie miała osobną linię produkcyjną? No nie, no przecież to nie wiem, jak firma musiała być większa niż trzy lotniska, lotniska we Frankfurcie. A dodajmy, że ta, ta Coca-Cola nie produkuje tylko Coca-Coli, bo ma pod sobą jeszcze inne marki, tak? No ludzie, no nie ma czegoś takiego. Jest, w ogóle skąd się wzięło takie przeświadczenie? Przeświadczenie to się wzięło z lat dziewięćdziesiątych i to jest całkiem zrozumiałe i okej, tak? Bo Jak w Niemczech były proszki do prania, były dobre, dobrej jakości czekolady, to u nas było szare mydło i jakieś tam produkty czekoladopodobne. No i rzeczywiście się mówiło, że jak to się mówi, że ojciec jechał do Reichu i przywiózł ci czekolady e, takiej prawdziwej, no to mówisz, o kurczę, niemiecka czekolada jest lepsza od polskiej, albo, pol-, albo niemiecki proszek e, był lepszy niż polskie szare mydło. Okej, no tak, tak było rzeczywiście. No Niemcy za-, przez, przez to, że u nas przez rozbiory, przez wojnę, jaka była, z-, co jak wyniszczyła Polskę, e, w latach czterdziestych, no to rzeczywiście z-, zrobiło robotę, tak, że Niemcy, po prostu rozwój Niemiec był dużo szybszy, bo nie mieli w-, nic w kraju, że tak powiem, zniszczonego, no zrozumiałe to jest, tak, więc, więc Polska rzeczywiście była paręnaście, parędziesiąt lat za nimi. Ale na przestrzeni ostatnich lat Polska bardzo mocno, pa-, gospodarka polska bardzo mocno, e, wybiła do góry i nie odstajemy już bardzo gospodarczo od Niemiec. Wiadomo, że no dalej jesteśmy za nimi, ale Polska naprawdę mocno się rozwinęła na przestrzeni lat, także nie dajcie sobie wmówić takie rzeczy. No jak dalej widzę na internecie ogłaszają się ci ludzie z tą niemiecką chemią, no to ja to się śmie-, mi, mi to się śmiać chce, no jak ktoś wie, dalej wierzy w takie rzeczy, że niemiecki proszek jest lepszy, yy, od polskiego proszku, albo na przykład Coca-Cola niemiecka jest lepsza od polskiej ko-, polskiej Coca-Coli. Gdzie to jest ta sama Coca-Cola, tylko z ro-, inną etykietą, albo czasami butelką inną i tyle. Niczym więcej to się nie różni, także nie dajcie sobie w-, wmówić takich farmazonów. A jeszcze wam powiem ciekawostkę na sam koniec. Jeździłem w mleczarni parę lat w Polsce i teraz lu-, ludzie post-, próbowali mi czas kiedyś mówić dawno, da-, już, y, dawno temu, że na przykład Pols-, y, lidlowskie mleko jest lepsze od pols-, p-, biedronkowego mleka. No to ja wam powiem ciekawostkę, że lidlowskie mleko, biedronkowe mleko i kauflandowskie mleko to w butelce, w lodówce przechowywane, to jest to samo mleko, tylko z inną etykietą. Po prostu firma typu Biedronka, typu Lidl ma swoją markę, czyli Lidl ma Pilos, m, Biedronka ma Mleczną Dolinę, a Kaufland ma chyba Mleczną Zagrodę, o ile się nie mylę. E, I te firmy mają swoje marki, tak jakby we-, zewnę-, wewnętrzne. Ale mleko dostarczane do nich, nawet jest z tych samych butelek, nawet butelki się nie różnią, bo to jest produkowane w Bydgoszczy, to mleko wozi-, nieraz woziłem. Ono się nie różni kompletnie niczym, to jest z tej samej linii produkcyjnej, tylko jest pod inną nazwą. Nawet jak sobie z tyłu zobaczycie etykiety, to etykiety są identyczne i składy są identyczne. Więc to samo jest z mlekiem U H T, tym w kartonie. Te, te, ta, ta sama sytuacja. Jest różna marka wewnętrzna, ale to jest to samo mleko. W innym, kurde, w innej etykiecie tylko. Jest karton nawet identyczny, tylko z innymi kolorowaniami po prostu, bo firma ma swój brand wykupiony praktycznie. I z wieloma produktami ogólnie mlecznymi tak jest. E, dlatego No nie mówię, no jeszcze raz powtarzam, nie dajcie sobie wmówić, że, że coś jest lepsze, coś jest gorsze, nie sprawdzając tego, bo mówię, to już nie są te czasy, co kiedyś było, że mówię, Niemcy byli sto lat za nami, przed nami, przepraszam, i yy, to jak oni mieli czekoladę, to my mieliśmy praktycznie jakieś czekoladopodobne coś. Jesteśmy teraz już naprawdę na równi z, z tymi krajami zachodnimi, tym bardziej, że jesteśmy też w Unii, więc yy, nie, mo- nie mogliby sobie pozwolić na takie, bo to na takie dyskryminacje, że jeden kraj ma, na jeden kraj coś idzie lepszego, na drugi coś gorszego, także mówię, otwórzcie ludzie oczy i musicie myśleć głową, bo, no bo yy, mówię, czytałem wiele tych komentarzy i tak dalej i niektóre, że tak powiem, nawet mnie martwiły, te, co się tam wyprawiało, także no jest jak jest, mówię, tutaj w transporcie jest dużo absurdów, jest dużo sytuacji takich, a nie innych. Ja mówię, no będę starał wam się na, bie- na bieżąco, jak coś takiego mi się trafi, coś nowego, będę wam się starał, starał to przedstawiać, ale mówię, zachęcam do własnego myślenia, do sprawdzenia, mamy Google, wiele informacji można sprawdzić, wiele informacji można skonfrontować z kimś, może ktoś ma lepszą wiedzę. Ja też nie jestem idealnym przykładem do pouczania was, tak, bo mówię, no jeżdżę w transporcie, widziałem rzeczy, jakie się dzieją z pierwszej ręki, ale też liczbowo, czy rzeczywiście stricte cyfrowo i jak to wygląda w rzeczywistości kontrahentowo, nie mam tej wiedzy, tak, mówię, widzę, jak to wygląda od backstage'u, jak to się mówi, ale no jak to wygląda, że tak powiem, przy stole, no to nie wiem, nie mam tej wiedzy, ale staram wam się, że tak powiem, to wytłumaczyć na tyle, ile mogę najlepiej i taką wiedzę wam staram się przekazy-, przekazać. No i mówię, cały, cały czas szukam, patrzę, co ludzi najbardziej nurtuje, co ludzi mm, frustruje i co ludzi ciekawi, tak, no bo jeżeli widzę temat oleju, który sfleksował tyle ludzi i zaciekawił tak bardzo, a nie do końca też był, mówię, zrozumiały przez wiele ludzi, no to jak najbardziej jestem za, żeby taki temat poruszyć, tak. Jeżeli będzie coś bardziej, znów jakiś temat kontrowersyjny, da, będę wam wrzucał i będę, że tak powiem, szczerze o tym mówił na tyle, ile umiem. Także myślę, że wszystko w tym filmie, bo i tak wyszedł długi film. Na, te, na tą chwilę to wszystko. Życzę wszystkim miłego dnia. Dziękuję wszystkim za odbiór tych filmów, tych shortsów. Jest nas, dobijamy sto subskrypcji. Przebiliśmy chyba siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Dobijamy praktycznie do stu tysięcy wyświetleń. Jest mi mega miło. Życzę wam wszystkim wszystkiego dobrego. No i do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrawiam, cześć.